Dzisiaj kręcę telefonem. Dzień dobry wszystkim. Wiosna rozpędza się na całego. Piękna rzeczka. Jakie tam, o. Roślinki się przebijają, wybijają. A jaki jest cel naszej wizyty tutaj? Ano prozaiczny. 15 minut dla przyrody, 15 minut dla lasu. Wszystko by było fajnie, gdyby nie te śmieci. Nawet te dziury chyba robione przez bobry albo inne stworzenia nie wyglądają tak strasznie jak te śmieci. Mam z sobą worek, ile się da, pozbieram. Dobra, to lecimy. Ustawię ten telefon gdzieś, żeby było... O, drut jakiś od wiadra. Złom, można powiedzieć. Zobaczcie, jaki syf. Rozwijamy worek. I lecimy, bo nawet nie trzeba się za dużo ruszać. Ciekawe, co to za idiota wypieprzył. O. Niby ładnie. Wpadnę tu jeszcze. O, bez flamingówki się nie obejdzie. Jakaś taka półflamingówka, bo to energetyk. No ale zawsze. O, uzupełnienie. Pół flamingówki do pół flamingówki. To jest cała flamingówka. Widziałem na Metaleo teraz, że puszki 7,50 kg. Więc się flamingowo zrobiło. Flamingowo, kolorowo, pozytywnie. 3 minuty i worek prawie pełny. Jeszcze pozakręcane. Co to jest? Nano ceramik, wosk twardy. Pewnie jakiś samochodziarz albo ktoś taki tu rządzi. O, jest cała flamingówka. Trzecia w tym miejscu.
I czwarta flamingówka. I taki paskudny worek. Czarny. Źle kojarzący się. Dobra, muszę wziąć te mniejsze rzeczy, resztę ubiję jakoś. Kurde, pozakręcane jeszcze te flaszki. Ptaszki śpiewają, a my sprzątamy. Dobra, trochę na raty. Zobaczcie, jeszcze te dwie flaszki. Ten worek. O nie, kurde, trochę jest jeszcze jednak ukryty. No ale zabierzemy. O. Felgi se wyczyścił i se wyrzucił nad rzeczkę. Ciekawe gdzie kretyn. I jakiś taki element. Ewidentnie od samochodu. No dobra. Nie wiem, czy to lepiej wygląda, ale na pewno śmieci jest mniej. Pozdrawiam pana tatę, bo on już się chłop nasprzątał. Mam tylko jeden worek, to wszystkiego nie wezmę. Ale wezmę ile się da. Dobra. Było to, co było. Zachęcam wszystkich do takiej zabawy. Wezmę jeszcze to ustrojstwo z samochodu. Gabaryt. No pierdziele. Mechanicy, pożal się Boże. No ale przynajmniej jakiegoś grzybka odsłoniłem. Jakąś hubę. Dobra. Tam mam autka, więc niedaleko. Tam przyjdę jeszcze posprzątać. Tu też dokończę. Trzeba od czegoś zacząć. Dzisiaj pierwszy worek. Projekt las, projekt rzeka, projekt czysty brzeg. Wszystko jednym w jednym. Posłuchajcie, jak ptaszki śpiewają. No i co? Do następnego.
No i taka akcja, sytuacja. Nasze śmieci, flamingówki. Pierwsza się flamingówka pcha, to ją wyłapiemy i zgodnie z zapowiedzią nadrzeczne skarby trafiają do żółtego pojemnika. Flamingówki wybieramy, a plastików się pozbywamy elegancko.